Jestem alkoholikiem najjaśniejszej, to już coraz lepiej będzie. Nie będzie gorzej, tylko coraz lepiej. <clears throat> Czyli z drugiej listy tak zwanej.
Andrzej i Krzysiek.
Co do tego picia, to tam jest taki fragment, że żadną ludzką mocą w Wielkiej Księdze nie można już takiemu człowiekowi pomóc, nie? Że tam tutaj potrzebne jest to doświadczenie duchowe i o tym mówił i doktor Jung, i doktor Silkworth, i Bill, który przeżył takie doświadczenie, nie? I ci, co nie przeżyli, a chcieliby takie, to okazuje się, że to jest rozłożone w czasie i tylko poprzez zmianę duchową można tak naprawdę wyzdrowieć. Ja nie mówię już przestać pić, bo przestać pić to nawet ten, co pochowałem teraz w piątek swojego szwagra, też przestał pić. Nie? <clears throat> Czyli wyzdrowieć. Zacząć w miarę normalnie żyć. Nie, tak jak tutaj w tej rundce na temat tych dzieci, nie? Ja nie mam kontaktu ze swoimi dziećmi, nie mogę się podzielić swoim doświadczeniem, <laughs> ale z chęcią komuś doradził. Ja od 15 lat gdzieś już tam nie widziałem swoich synów, no nie? Ale komuś tam doradzić, co ma robić i tak dalej. To zobaczyłem, jak aż mnie tam wyrywało, żeby coś powiedzieć. I tak, no i pomóc mogę tylko temu, kto tego pragnie, kto tego chce, kto mnie o to poprosi. Inaczej po prostu no, jest to takie, no, to jest takie moje, żebym wszedł do działania. Jeśli ktoś tego pragnie, jeśli ktoś tego chce, jeśli ktoś mnie o to poprosi, <clears throat> to ja mu wtedy pomagam. Nie? No i te błogosławieństwa. No te błogosławieństwa to, słuchajcie, ja naprawdę byłem <laughs> ostatnim, który no jak przyszedł robić ten program, słyszałem o tych, co tam jeżdżą, po tych więzieniach i tak dalej. Najchętniej powiedziałem, a dlaczego nie pojedziesz na budowę, nie? Przecież tam jest tylu, co się zawsze leczy w poniedziałek, piją, nie? Jeździć po jakichś więzieniach. Nie? I słuchajcie, no i miałem ten zaszczyt, że mnie zaprosili we wtorek do Kamińska. Tam w 81 roku wychodziłem przed buntem.
Później pojechałem w środę do szpitala psychiatrycznego w Olsztynie i w czwartek byłem w Barczewie. We dwóch byliśmy takim Marcinem z Radzymina i ze 30-40 skazanych. No i później jeszcze do Legionowa zajechaliśmy na meeting w drodze powrotnej. I powiem wam, że jak wracałem do Warszawy, to się dowiedziałem, że prawdopodobnie w piątek właśnie spotkam się ze swoją pierwszą żoną. Słuchajcie, ja nie mam już wiele marzeń, bo moje marzenia się spełniły, jak 8 lat nie piłem. Felek mi zaczął sponsorować i po 12 latach się tak naprawdę spełniły wszystkie moje marzenia. Nie? Po 12 latach niepicia. I wtedy powiedziałem te sakramentalne, nie chcę już nikogo słuchać, niczego czytać, ani niczego się tam uczyć. Ja już po prostu wszystko wiem. Nie? Osiągnąłem to, co chciałem. No i pycha kroczy przed upadkiem. I okazało się, że nie miałem marzeń tak naprawdę. Nie? Moje marzenia to były takie mieć to, to, tamto. No, bardzo chciałem pojeździć na tych motocyklach, nie? Mało kto mi tam... Nikt mi nie pozwolił tak naprawdę, nie? Że mógł sobie tam parę dni pojeździć, nie? I w końcu wziąłem po prostu sobie nówki spod igły po 100 parę tysięcy, najtańsze. I przejechałem się wszystkimi i zobaczyłem, że znowu nie mam marzeń. <laughs> Znowu. Teraz, ponieważ to jest 10 czerwca, jest Founder Days w Akron, w Cleveland i tak mówię do Magdy, mówię, chodź pojedziemy, mówię, ja mam tam tylu znajomych, mówię, się tam będziemy mieli spanie i tak dalej, są loty do Cleveland, mówię, polecimy. A on mówi, a po co ja tam? Mówię, co, żeby mnie zabierzesz na te meetingi, no, to będę chodził, będę słuchać też. No to mówię, nie, mówię, ale tam jest Famous Foyer, ten Galeria Sław, Hall of Fame. Ten. I mówię, i na ostatnim piętrze tam jest The Doors. Wszyscy z figur woskowych, tam niżej, tam Black Sabbath, Deep Purple. Deep Purple dopiero od niedawna, tam, no te wszystkie kultowe grupy.
Ona mówi, no to jest powód. To ja mówię, jak The Doors jest, to ja tam. I wreszcie mówię, to zaraz, to ona nie ma po co jechać, a ja już tam byłem i ja mam drugi raz jechać, po co ja mam tam jechać? Nie? I później kumpel mi to przysłał, taki pilot mi tam przysłał takiego Buddę, co tam mówi o tych właśnie pragnieniach, o tych marzeniach. No i ja zdałem sobie sprawę, że przypomniało mi się, jak właśnie do Afryki pojechałem, jak nocowaliśmy jeden dzień w Sheratonie w Nairobi i później mieliśmy jechać na safari, nie? I ta jedna noc, rozpakowanie się i spakowanie się mi po prostu, ja mówię, ja pierdzielę, nie? I to zawsze <laughs> do Gietka mówię, jak to można się pakować i rozpakowywać, to jest, trzeba być chorym. I później 12 godzin w Nairobi czekaliśmy na KLM-y, żeby do Amsterdamu dolecieć. Także zobaczyłem, że to jest, wszystko ma swoje, jak to się mówi, drugie dno. I ten Budda mówił coś takiego, co ja myślałem, że ja zwariowałem ostatnio. Słuchajcie, teraz są te drony, nie? Ta Warszawa z tego dronu, ona jest tak piękna, tak cudowna. To są takie ujęcia, których ja nigdy nie widziałem w życiu, bo ja nie jestem ptakiem, tak? Z Pałacu Kultury nie wszędzie widać, nie? I jest tyle filmów o w ogóle przyrodniczych, wspaniałych i tak dalej. I on właśnie <laughs> zaczął o tym mówić. Po co masz jeździć, wydawać ciężkie pieniądze, napocić się, namęczyć, jak tu masz wszystko, możesz zobaczyć, tak, nie? Oczywiście nie jest to to samo, co widzieć to w naturze. Ja sobie siedzę spokojnie i ten mówię, no byłem tam, byłem tu, byłem tu. Jest to jakiś taki spokój, nie? Ale gdzieś zobaczyłem, że mam spokój ducha, jeśli chodzi o te właśnie wyjazdy, o te podróże. Nie? I nagle przyszło do mnie, że jak ja dzisiaj rano czytałem te refleksje o tych błogosławieństwach, to mi wyszło, że ja mam te kilka błogosławieństw, o których istnieniu tak naprawdę nie miałem pojęcia, których jakby mi ktoś powiedział, to jakbym go strzelił w jałopę, to by normalnie nogami nakrył. Ja musiałem mieć, a tu okazuje się, te błogosławieństwa to jest być. Nie? Czyli, że jestem trzeźwy, nie palę papierosów, nie kradnę, nie klnę, nie kłamię i trzymam dietę. Kurczę, blade, nie?
Mnie po tym poście od lutego, jak nie jadłem tego cukru 40 dni, przerzuciłem się na jakieś tam, jakieś inne i wreszcie wszedłem na to 6-godzinną. Co mówiłem sobie, to jest po prostu niemożliwe. Tam 8 godzin to jeszcze próbowałem, ale 6. Słuchajcie, wszystko jest możliwe. I nagle zrozumiałem, o czym mi Felek tyle lat mówił, jak on mi mówi, że kształtuj charakter, nie? Że to jest kształtowanie charakteru, że ten program to jest do ociosania, nie? Żeby wyszlifować brylant, to potrzebny jest diament. Nie? A tym diamentem okazał się dla mnie Bóg. No nie? Ja go poprosiłem przed tym postem, mówię, Boże, pomóż mi, żebym... Bo ja wtedy już nie paliłem i mówię, jak tu bez cukru jeszcze wytrzymaj, bez papierosów, to jeszcze ten. Ale teraz jak wejdę bez cukru, to i wytrzymałem, nic nie schudłem i to mnie zmusiło do tego, że wszedłem na ten i 8 kilo poszło gdzieś w diabły. Ja się trzymam, podoba mi się to, gdzieś jakiś... Ale tu jest jak wszędzie, tak samo i tu jest drugie dno. Ja na czerwca mam wizytę kontrolną chirurga w sprawie operacji kolana. I ja czuję, że to ja dlatego tak się chudnę, <laughs> żeby teraz lżej chodzić. Ja tu laskę mam w samochodzie, to zostawiłem w samochodzie, tu już bez laski. Ja jestem coraz lżejszy, 108 kilo, a nie 116. Nie? I mówię, kurczę, blade, to jest, tak to działa, nie? Gdzieś to. Ale no co, no dla mnie to są dzisiaj błogosławieństwa, naprawdę. I wierzcie mi, jak ja to mówiłem w Kamińsku, słuchajcie, tam chłopakom po naszej, nas tam było trzech, jak oni się spotkali, siedzieliśmy przy takim stole, im zrobili osobistą rewizję później, nie? Nas tam tymi wykrywaczami tylko machnęli, a ich po prostu, ich tam było 11 wszystkich na osobistą. I jak ja im tam powiedziałem <laughs> właśnie o tych błogosławieństwach, że ja nie, ja mówię, zaraz powiedzą, ty frajer, spadaj stąd. <laughs> A słuchajcie, słuchali tego, nie? Słuchali tego i zobaczyłem, że to rzeczywiście mogło być błogosławieństwo. A mnie kiedyś to mi się cały czas tylko, chociaż talent jakiś, to jest błogosławieństwo. To że tam śpiewałem, że jakoś tam grałem na gitarze. Teraz już się ani jednego, ani drugiego nie chcę nawet robić, nie? A teraz po prostu widzę, że jest to gdzie indziej i tak po prostu odkrywam to. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.